I hello everyone, z tej strony Zacny Lipa i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii pięciu ścieżek Mobile Legends Bang Bang. I bez zbędnego pierdolenia sprawdźmy, na jaką linię wywali nas dzisiaj. No siema, gramy przeciwko Karinie, Nanie, Cecilionowi, Alice, Hanabi, a w naszej drużynie Gord, Balerik, Harley, Minotaur i my na naszej linii ber- ścieżce Berserkera, przepraszam. Tak, małe zmiany, jeśli chodzi o ścieżkę Berserkera. E, nie dlatego, że nam zabrali Hanabi, i tak chciałem brać X L, bo jakoś chyba lepiej mi się klika tą X L mimo wszystko. Mimo wszystko jakoś tak lepiej. Wydaje mi się. I przetestujemy sobie tym razem inny build, jak widzicie. Jak ostatnio widzieliście X L, to trochę inny build szliśmy, ale poszedłem teraz taki, no bo mają dużo leczenia i tak dalej. No to trzeba będzie się na odległość trzymać, co nie? No i przy okazji przetestuję tego Executa, bo ja go prawie nigdy nie używam, bo według mnie jest trochę useless. Mamy tu jakiegoś strasznego Cecyliona. No to ciekawy roaming. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi tu, widzowie. Ok. To są jakieś dzikie gry. Na legendzie. O, jeszcze jakaś nana straszna. No dobra. No dobra. Okej. Uważajmy na bumerangi latające. Dużo ich się tutaj zrobiło, co? Nie jakoś tak na samym początku dwóch magów i jeden strzelec, no. Niemiło, niemiło. Niemiło z ich sytuacji. No tak, i będziemy darmowy damage przyjmować na ryj niestety. Bo Cecylion ma większy zasięg, co nie? Co tak. No i idą tu. Okej. Cecylion dostał stuna i będzie zabitet? Będzie zabitet. Pięknie, widzowie, jeszcze golda mamy. Nie, ktoś zabrał golda? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. No shielda odpaliła, to nie ma co za nią gonić. A chciałem już flashować i stuna dawać. O, o właśnie takiego stuna dawać. No, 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 no. Co z nią zrobisz? Zabijesz ją? Pięknie, pięknie, Harley'u. W ogóle jak widzicie, mamy też trochę dziki team. Jakiś Balerik na topie z Tepekiem. Eee, i, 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 i Minotaur. Ten Minotaur to on w ogóle chciał iść najpierw na mida tym Minotaurem, a Gord chciał iść na supporta. Dzikie, dzikie rzeczy się tu dzieją. No jak widzicie, mają Cecyliona na tym, na supporcie, co nie? Czy on w ogóle kupił Roma? Tak, tak, takie zapytanie? Kupił, kupił. Okej. Myślałem, że kradnie jeszcze... Jak to się nazywa? Myślałem, że będzie kradł jeszcze expa temu szczelcowi biednemu. Okej. Okej, okej. Nie rób tak. My mamy ulta jakby co. Aż tak się nie boimy. Okej. Odpalmy się troszkę, co? Może coś zrobimy. Przynajmniej ich pogonimy. Tak o. Oła. Co mi na mordę klepiesz? Co mi na mordę klepiesz? Okej. Okej. Pięknie, widzowie, co? Ale zbejtowane. Dobra, uważajmy, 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 uważajmy. No, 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 no. Wyszło coś. No i tak jak mówię, jakąś tą, jakąś tą X-lą mi się chyba lepiej klika niż Hanabi. Bo Hanabi... O! Jakieś straszne...
Kariny tu idą. Trzeba uważać, trzeba uważać. <laughs> Przeżyliśmy jakoś. Jeszcze nie jest nafidowana, to tyle dobrze. Dobrze, mamy żółwia, pięknie. Karina zły, zły tor obrała. Zły tor, złą ścieżkę. A i właśnie widzowie, e, zapomniałem wam powiedzieć. Od przyszłego wtorku będę chciał zacząć nową serię na kanale, horrorkową. Będzie to seria e, z Amnezji The Dark Descent. Nie wiem, czy ją znacie, czy nie. Z jakiegoś powodu Minotaur nas zostawił. <laughs> Nie wiem, czy znacie tą e, Amnezję The Dark Descent. Według mnie to jest jeden z pierwszych, najlepszych horrorów w ogóle. I, i, i tak będziemy robić sobie horrorki we wtorki i czwartki, myślę. I na, najpierw przejdziemy oczywiście tą Amnezję. Ona będzie spolszczona, będzie z, zremasterowany mod, remaster mod, żeby to trochę lepiej wyglądało. No i zobaczymy, jak to pójdzie. A potem po Amnezji, no we wtorki i czwartki będę właśnie chciał robić jakieś horrorki. Zacne horrorki, tak się będzie to nazywać. Albo zacny horror, coś takiego, coś takiego. Nie mamy ulta. Już mamy praktycznie. Okej, tu jakaś straszna nana. Okej, okej. Uważajmy, uważajmy. Dobra, dobra, mamy Cecyliona. Pięknie, pięknie. Cecylion trochę hardo gra, w sensie bardzo odważny jest. No ale nie wiem, on troluje, to jakiś Polaczek czy coś. No bo widziałem flagę Polski, ale, ale chyba trolling, co? Chyba trolling mały tym Cecylionem. No ja nie mogę pójść z wami, no bo muszę tu linię pilnować, puszować i tak dalej, i tak dalej. Tu chyba Nana była, no właśnie. Na Nanę trzeba uważać. Okej. Nana <laughs> jednak nie żyje sobie. <laughs> Nie było tematu, widzowie. O, mamy egzekuta jakby co. Także się aż tak nie bójmy. Znaczy nie bójmy. Znaczy już lepiej można stakować. Będą wysadzane pączki, co? Nie mam ulta jeszcze, pisiaczku. Trochę szkoda, co? Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Teraz dopiero. Szkoda, że nie masz flesza tym Minotaurem. Minotaurem. No. Spuszuję tylko linię i bym ci poszedł. Okej, okej. Jeden nie żyje. Jeden nie żyje. Mogłem lepiej ustawić tego ulta, ale co tam, ale co tam. Niech będzie. Ale fajnie wysadził ten, jak to się nazywa. <laughs> Wcale nie zabraliśmy żółwia, wcale nie. Ale fajnie wysadził się ten gościu. O, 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 uważajmy, uważajmy. No, fajnie wysadził się ten Cecylion tym egzekutem. Ja mówię, nigdy nie gram ten item, bo go nie lubię. Według mnie on trochę damage'a zabiera. Niby jest execute, ale on nie daje żadnych takich lepszych statystyk i tak, i tak, i tak o. Fajnie by było już zejść sobie z tej linii, bo mnie trochę irytuje już ta linia. Ale no co, nie poradzimy, co nie? Nie poradzimy. Nie mamy ulta jak coś, dziubasku. Uważaj, uważaj. No.
Weźmy tak. Trochę ich spokójmy po prostu. <laughs> Będą musieli sobie iść. Nie chciałem flesza marnować zbyt agresywnie. Jak ich tam dobiją, to ich dobiją. No, my to spuszujmy, bo już mnie irytowała ta linia. <laughs> Na hama, na hama. Trochę ich wy, wypędzić po prostu z linii i tyle. A oni oboje mają Roma. O, to fajnie, fajnie. Okej. Uważaj tym pysiaczkiem tam. Ale żeś poleciał. Ale żeś poleciał. No nie. Trochę, trochę lipa, że, że, że żeś tak poleciał. Trochę lipa. Okej. A ta też poleciała trochę za bardzo, co? <laughs> Nie wiem, co ona chciała. Ult, ulta nie mamy jeszcze, także uważajmy, uważajmy. Tu jakieś nany straszne. Okej. Może zabierzemy tego niebieskiego, co? Przydałby nam się. O. Okej. Dobra, darmowy damage dostaliśmy na ryj niepotrzebnie. No dobrze, chodźmy w stronę żółwia. Albo? A, no możemy iść w stronę żółwia. Jeszcze tą Alice się zajmiemy, co? Widzowie, kochani. Chodźmy, chodźmy. Okej. Raczej już nie będzie miała jak uciec. No właśnie, no właśnie, no właśnie. No i za to będzie... Co będzie? O, gówno będzie, bo się... <laughs> Ult mi zbambuzlował. No dobra, no dobra, my bad, my bad, my bad, my bad, my bad, my bad, my bad. To było kompletnie my bad. Jakbym nie bawił się ultem, to... To, to bym <laughs> to przeżył po prostu. Uciekł od tej Kariny, odpalił ulta, o. Dobrze, zabijaj, dobrze, pięknie. No ale dobrze, i tak nie... Nie mamy top golda? O to ciekawostka, widzowie, a to ciekawostka. No to gratuluję temu Gordowi, jakkolwiek to zrobił. Chodźmy odpuszować dół, co? Chodźmy, chodźmy. No, weźmiemy sobie gold krabiszcza jakiegoś. Potrzebujemy golda. I odpuszować to gówienko. No nie? Oni robią lorda z jakiegoś powodu. Nie wiem z jakiego. Mogliby tą Alice się zająć. Kiedy się ten antyheal... Teraz się antyheal buduje. Dobrze, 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 dobrze. Uważajcie, pysiaczki! Nie dajcie się zabić! Idziemy na ratunek! Idziemy na ratunek! Pięknie! No i nic nie zrobiliśmy. Pięknie, pięknie! Uwielbiam takie ulty. Ale chociaż asysta wpadła, co? Ja nie chcę tankować za bardzo. Ok. Dobra, ta stuna dostała. Pięknie, pięknie. Karina sobie uciekła. Nie, nie uciekła. Wow, zostaw mnie. <laughs> Jak się na nas rzuciła, ale teraz za to możemy lorda wziąć, co? Dwie minuty niby do tego ulepszonego, ale no co tam, co tam, można wziąć za darmo po prostu. Do tego czasu się już zrespi następny, co nie, co tak. Okej. O Jezu, ale mi jebnął w ryj. O Boże. Mamo, mamo, pomocy, mamo, mamo, pomocy. To było straszne, jak mi trzasnął. Jedną bombą on już tak się nastakował. Widzowie, chyba będziemy musieli kupić nasz ulubiony item. Różowy meteor. Niestety, trzeba będzie, trzeba będzie. I teraz chyba nawet go złożę. Atak. Nie, tu jest, tu jest, tu jest. Prioritize, no właśnie. Różowy meteor.
Okej. Zostawcie go, nie! I chujowy ult, chujowy ult, strasznie chujowy ult. <laughs> To był najgorszy ult na świecie, widzowie. Ja pieprzę, chyba nigdy nie było gorszego. Nigdy w świecie nie było gorszego ulta X-Li. No. Co ten Balerik tam robi w ogóle? Co on robi? Nie wierzę. Jakiś ukraiński szalony bareli, Balerik. I co? I ten meteor jest naszym ostatnim itemem, nie? No tak, no tak. Weźmy sobie buty, kupmy już. Zawczasów. Nie wiem, mogliśmy w sumie wziąć anty-C C buty, bo mają bardzo dużo tych, tego magicznego damage'a, co nie, widzowie? Weźmy sobie tego krabąszcza. No nie, no nie, żeby szybciej biegać sobie na rzece. No i co tu będzie, co tu będzie? Głucho wszędzie, głucho wszędzie. Karina na nas trochę leci. Pilnujmy Harley'a pisiaczka. Okej, no uważajmy. Uważajmy. O Jezus. O Jezus, Jezus, Jezus. Double kill, dobrze. Ko- o, w końcu dobry flash na ulcie. Alice cały czas split pushuje. To jest w ogóle ciekawe jak nam maga. No idę na tą Alice, idę, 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 idę. Bo ona się rozpędza już za bardzo. No dobra. O, jest tu Alice, kochana. Jest tu Alice, chyba nas zabije? Nie, nie zabije nas, chyba. Okej. Poszła się, zbambuzlowała troszeczkę. Troszeczkę się zbambuzlowała. Może jakby uciekła w drugą... W sensie jakby się nie cofnęła do tej kulki, to może by uciekła? Nie wiem, czy jestem szybszy od niej, nie mam pojęcia, widzowie. Dobrze, mamy różowy meteor. I teraz weźmy sobie wieżę, co, widzowie? Jak wszyscy są na górze, to my po prostu weźmiemy wieżę i elo. Pyk, pyk, pyk. No i nie ma wieży. Hehehe. Wy się tam nie bijcie, uważajcie, pysiaczki. O, biegnę do was. Biegnę. No, jestem jak coś, chronię was. <laughs> Czy możemy wziąć tego? Lorda? Fajnie by było, fajnie by było jakiegoś lordzika wziąć. No i flash, no i flash. Okej. Jakieś straszne nany. Ta typiara jeszcze straszna jest troszkę. No, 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 no. Okej, uważajmy, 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 uważajmy. Kurde, czy ona nas zje? Czy ona nas zje? Nie, nie zjesz nas. Dobrze, pięknie. O, tu jeszcze jakieś straszne cecyliony są. Bierzmy go po... O, kurwa, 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 kurwa. Meteor nas uratował. <laughs> Znowu. <laughs> Uwielbiam ten meteor. Uwielbiam go. Chodźmy może na lorda, co? Chodźmy, zróbmy to po prostu. Ja mam ulta w razie czego do ochrony. To nie powinno być tak źle. Nie powinno, nie powinno. Eee, mam nadzieję, że Harley ma smite'a. Co nie, widzowie? Mam nadzieję, że ma. My tu zajmiemy się lordzikiem. Dobrze, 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 dobrze. Okej. Ten powinien sobie zginąć, ta też. I jeszcze, kurde, Hanabi. No i pięknie, pięknie. siedemnaście trzy cztery to Mixlom. Myślę, że to był dobry wybór. Zwłaszcza, że mamy całkiem dobry teamfight, co nie? Z tą naszą... Weźmy Reda. Harley nam to odda, czy nie odda? Jak myślicie? Nie oddał, nie oddał. Suczy syn. <laughs> Bierzmy wieżę za to. Okej, okay, wieża wezięta. Okej.
Ja się trochę boję, bo ta Alice na nas polowała. Czy my to po prostu skończymy, widzowie? Tak najzwyczajniej w świecie? Tak! <laughs> Najzwyczajniej w świecie to skończymy, także widzimy się w następnym meczyku. Let's go! Siema, ponownie gramy przeciwko Kufrze, Johnsonowi, Julianowi, Zaskowi, Clintowi, a w naszej drużynie Nana, Hayabusa, Akai, Jin i my na naszej ścieżce Berserkera X-Long. Jak widzicie, widzowie, przeciwnicy mają jakieś straszne Johnsony na dżungli. Jestem ciekaw, jakim to wyjdzie. Jako że mają dużo magicznego damage'a, no to Rose Gold Meteor wejdzie od razu, co nie? Wejdzie od razu. I widzowie, trzeba podziękować naszemu Jinowi, no bo mimo że był last pickiem, my byliśmy pierwszym pickiem praktycznie, to on chciał Marksmana bardzo, no ale my byliśmy pierwszym pikiem, no to ja wziąłem tego Marksmana, co nie? I on tak płakał, płakał, płakał w tym lobby, aż w końcu wybrał, w końcu wybrał, po pół godzinach wybrał Jina. <laughs> O, weź, ała, ała, u góry siedział? No jak to u góry? No jak to u góry? Nie rób tak, dlaczego? Trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać. Teraz jest level do przodu, oni się tam bambuzlują z nimi. Okej. Weź, uważaj sobie. Ty nie myśl, że ja całkowicie bezbronny jestem, co? No. Okej. No dobrze. No dobrze, panie Klincie. Masz połka. Podobało się? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak, panie Klincie. No dobra. O, to mi się też podobało. O kurwa. No dobra, ograł nas, ograł nas, co? Aja, aja. Ograł nas, widzowie, niestety. Niestety. No ale dobrze, odbijemy się jeszcze, odbijemy się, believe. Mimo że już jest trochę do przodu, ale odbijemy się. Już jest trzy trzy. Ciężko, ciężko. Ciężko, ciężko. Ale believe, believe. Mam nadzieję, że nie zawiedziemy tego Gina, który się, <laughs> który oddał nam w końcu tego. O, skaczą na nas jakieś paździuszki. Nie trafiliśmy ze stuna niestety. Niestety tu jest więcej paździuszków, no to fajnie. No to fajnie, fajnie, trochę gwałceni będziemy, co? Za chwilkę, widzowie. No, trzeba uważać. Okej. Okej. Bierzemy go, dobrze, dobrze. <laughs> Mamy go, widzowie. Idziemy ci pomóc? A, już nie, już nie idziemy. Już nie idziemy jednak. Nie ma gold krabiszcza. Niestety, spuszuj, spuszujmy to szybko. E, na tyle szybko, na, na ile potrafimy tą X-Lon. Co nie? No, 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 żeby on, jemu się coś marnowało. Dobrze, on powinien już niedługo tu być. Już jest. Okej, okej. Uważajmy, uważajmy. Hmm, co oni tam robią w tej ich dżungli, kurde. Dziwne to, dziwne to. Już mamy ulta, także możemy w miarę odważnie grać.
Klincior pewnie w krzakach siedzi. Nie, nie siedzi. Okej. To ciekawe nawet. Okej. My chyba jesteśmy silniejsi po prostu od Clinta, nie? Tak, setupowo. Johnny jedzie. Na midzie się rozbił, co? Dobra, no to użyjmy tego ulta na tym dziubaszku naszym. Okej. Żeby go popędzić trochę. Dobrze, dobrze. Weź, uspokój się, uspokój się. Uspokój się! Kurde, no zasięg ma o wiele większy, no denerwuje mnie to. No ale kupujemy już item na to, co nie? Znaczy już, no nie tak już, nie tak już, nie tak już, widzowie. Ojejku, wszyscy się wywalają. Uważajmy. Ten Clint nas może w miarę zjeść. Nie wiem, czy nie kupimy tych anty-C C butów na ten matchup w ogóle, widzowie. Trzeba będzie uważać na to. Bo no czterech magicznych, do tego Johnson. No myślę, że to będzie zalecane, co widzowie? Jak myślicie? Nie ma Clinta nigdzie. No ja sam żółwia ci nie zrobię. Nie, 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 nie. No ja mogę wam pomóc ewentualnie. Siema. Okej. Siema, siema, siema. No i bez flesza. Już chciałem fleszować za nim. Co, widzowie? Johnny jedzie? Nie, nie jedzie, ale możemy im pomóc, co? Możemy pomóc. Okej. Okej. Pomagamy, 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 pomagamy. Dobrze, pomogliśmy, co? Okej. Uważajmy. Dobrze, dobrze, wyszło, wyszło. Zeszliśmy, pomogliśmy, coś wyszło. Pięknie, widzowie, pięknie. Clint trochę już zdeptany jest, że tak powiem. No nie, widzowie, no nie. Ile on ma goldziszka? dwa osiemset. My cztery pięćset. No, no, widzowie, no, no. I bu... O Jezus! Kurde, nie rób tak, jestem w sklepie. Kupimy od razu te buty, co? Kupimy, kupimy. No, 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 no. Nie ma co się opierdzielać. Okej, mały połczek dla dziubaska. Okej. O! Ja debil, bo nikt nie wierzył we mnie. <laughs> Przepraszam, widzowie. Zapewnie się poczułem, co? Aja, aja. Dosłownie przed ryjem mu odpaliłem ulta jak debil. Aja, aja. I on teraz nadrobi. Jezus. Nie, dobrze, niedobrze, niedobrze. Musimy znowu przeprosić za głupotę. I co? cztery dwieście? Czy jeszcze nie nadrobił, to tyle dobrze. Tyle dobrze, że nie ma już złotych tych. Złotych minionków, co nie? Okej, okej. O! Dobra. <laughs> Jakieś dzikusy tu się chowają. Chciał na nas zapolować. Co ty w ogóle robisz tym dżinem tutaj? Okej. Co, go zjesz, czy co? No dobra. Jak go zjesz? Był głodny, no co, no to tyle. <laughs> Teraz możemy przynajmniej teamowi pomagać, co? Weźmy sobie jeszcze krabiszcza oczywiście. Krabąszcza naszego kochanego złotego. Johnny jedzie, Johnny, Johnny. Okej, uważajmy.
Wow. <laughs> Ale to był piękny fleszyk, co? Przefleszowany Johnny spocony. Okej. Teraz ulta można odpalić jakiegoś. No, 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 no. Troszkę w złą stronę. Okej. Dawaj tego Juliana. Dobrze, Julian zjedzony. Johnny jedzie znowu. Powinien tu Clint chyba przyjść, co? O! O ty w dupę. O ty w dupę. <laughs> Nie, no ja jaki ja głupi jestem. Bambudzel, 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 bambudzel. My apologies. O, uważaj tym hajabobuzom. Weźmy sobie Rose Gold Meteora znowu, bo no ciężko, ciężko. <laughs> Idźmy pomóc, pysiaczki. Idźmy, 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 idźmy. Mamy ulta, mamy wszystko. Oj, no i chuj, tyle, tyle, tyle. Chujowy ult, strasznie chujowy. No ale się bałem, że ten John w nas wiedzie. No niestety, niestety. No i co ty tym Akajem? Gdzie ty idziesz tym Akajem? No weź coś zrób. Tym Akajem, nie idź tam. O. No chodźcie tu do mnie, kurde. No nie wierzę. Okej. Jezus! Widzowie, mokre paluszki! Dobra, widzowie, poprawić się na fotelu. I, i trzeba ogarnąć tego Clinta. Ja pierdolę, nie wiem co się dzieje. Wyprzedził nas w goldzie. O. Okej, a to ciekawe, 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 ciekawe. Weź, nie rób tak. Kurwa, no nie mogę wszystkich dosięgnąć, no. Niestety nie mam daszy pięćdziesięciu. No i co? No i chuj, kurwa, i ten Clint jeszcze porobił, co nie? Ja pieprzę, widzowie. Okej, tu jeszcze jakieś straszne Juliany. Okej. No dobrze. Porobiliśmy co... O, Julian. Julian. Uspokój się. No. O. No właśnie, szkoda, że my musimy face checkować. No niestety. Niestety, niestety. Ale mamy jakieś fragi za to, co? Coś tam wyszło. Coś tam wyszło. No i zajebał mi Reda, niestety. Akai, fajnie by było, jakbyś przytankował tego Johnny'ego. Miło by było z twojej sytuacji. Ale... No, nie widziałem tego Clinta. Jari, jari, jari. No i dupa, nic nie zrobiliśmy. Okej. Odpalamy ulta i tyle co zrobimy, co? Okej. Spaliliśmy całego ulta też Zaskowi przy okazji. <laughs> Nasz ult silniejszy, nasz ult silniejszy. Dobra, my weźmy sobie Lorda. Powinniśmy dać radę. Haja albo nie, bo nas zje, zabije. Kurwa, no nie. Weź. Zostaw, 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 chłopie. No nie. No nie. Okej.
Kurwa no. No i a Hayabusa nie wiadomo co robi, nie? Jak zawsze. Dżunglerzy randomowi. Co my teraz składamy, widzowie, co? Ha, anti-heal. Nie wiem, czy nie złożymy Wind of Nature po prostu. Tak mi się wydaje. Bo mnie ten Clint też irytuje już. Tak mi się wydaje się, widzowie, tak mi się wydaje się. Coś tam Julian coś robi strasznego. Nie wiem, wbambuzlował się trochę. O, mogłem jeszcze zatrzymać tego ulta. Nie widziałem, nie widziałem, że Johnny jedzie. Double kill, double reveal. O! No dobra. No dobra. Uniknęliśmy Zaska przynajmniej. Tak jest, tak jest, tak jest. Uważajmy na, na Zaskunia. Bo to jakiś psychopata jest. No. A! No i się nie kupił Wind of Nature. No niestety, niestety. Hayabusa w ogóle nie gra z nami. Z jakiegoś powodu. No, se umiera. Se umiera, se. O. Ach, chuja. Chuja tam. Nie wiem, co ten Hayabusa już robi. On już chyba po prostu troluje, co? Nie gra z nami. A, ja, a, o. O, to było straszne nawet. No i dzięki, że... Dzięki, że chłopa na mnie sprowadziłaś, Nana. Kurwa. Nie, zajebiste to było. No i zobaczmy, widzowie, czy coś wyjdzie. Oni zrobili lordziszka niestety. Aha. Ja nafidowałem Clinta. Tak? Ciekawe, ciekawe. Ciekawe, kto ma więcej deadów. Ciekawe, ciekawe. Okej, nie no, musimy iść na lorda. Oni tu zostaną, spuszują, a my idziemy na lorda, widzowie. Postarajmy się. O, tylko nie umierajcie. Nie umierajcie. Tam na dole jeszcze by się przydał ktoś. X, ja solo, saberoba, kill, skill, nem, seba, ba, ba, bla, bla. Nie wiem, co to za język, widzowie. Jakieś północne Swahili chyba. Nie mam pojęcia. Idźmy do naszych dziubasków. Nie dajmy się przy okazji wyłapać. Co nie? No niestety ta wieża poszła. Nic nie mogliśmy za bardzo na to zrobić. Bo ja nigdzie przeciwników nie widzę, a boję się sam chodzić. Boję się, boję się. Boję się, boję się. Clint na górze. No dobra. No dobra, to idziemy na górę. Mm, nie, nie spuszują. Nie spuszują. Johnny jedzie. Uważajcie, pysiaczki. Okej. Pysiaczki moje kochane, uważajcie, uważajcie. No, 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 no. O. A ta to odważny. Ten, ten zas, ta, ten Zask to odważny nawet. Odważny, odważny pysiaczek. Musimy uważać. No, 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 no. Ciekawe. dziewięć sekund do ulta. Nie wiem, czy wiele zrobimy. No, tu jakiś straszny dziubasek skacze. No, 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 uważajmy. O Jezus.
O Jezu, nie doleciało to nawet. Ja pieprzę, nie? Co się dzieje? Uciekajmy, uciekajmy. Uciekaj! Tradycji stała się zadość i jest przegrana i wygrana. Oczywiście, że tak, co nie? <laughs> Oczywiście, że tak. Tutaj grają dosłownie dwa marksmany i, i, i tyle. Nie no, team, team, Timmy, Timmy, Timmy Turner, kurwa. Teamy grają, ale no co. I teraz sobie lorda robią, tak? No robią, robią. Idziemy, może pomożemy, co? Postarajmy się, widzowie, postarajmy się. Może wygramy teamfightem. No Akai! Ty pajacu! No nie, no nie, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Kurde, zabijajmy wszystko, co się rusza. Mamy lorda? Mamy lorda, pięknie widzowie. Cofka, cofka. Dobrze, coś tam wyszło, coś tam wyszło. Zabraliśmy lorda, jakieś fragi. No, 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 no. Niech się puszuje teraz dziubastwo. Całe cholerstwo to pieprzone. Uważaj tą naną, bo umrzesz. No i umarłaś. Okej. No ale za to Clint za daleko pobiegł. Chociaż tyle. O, teraz my za daleko pobiegliśmy. No, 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 uważajmy. O, a się odpalił ten Zasko. Zasko daje, o. Żeś się odpalił, chłopie. Spokojnie, spokojnie. O, ten co robi. Co ty robisz, chłopie, tym kufrom nieszczęsnym? Nie przeżyjesz tego raczej. Johnny jedzie znowu. Co, Johnny na mida poleci? Znaczy na, na, na lorda? No, mniej więcej. Mniej więcej. O, ale chujowy ult. Ja pieprzę. Ale chujowy ult, widzowie. No ale dobrze, oni zabili i tak. Johnny dalej jeździ, to musimy uważać. Jakby co. Jedzie na dół. Chyba tu przyjedzie zaraz, co? Musimy uważać. Flash w razie czego aktywny. Wyjebał się na nanie. Dobrze, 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 dobrze. Puszujmy, puszujmy, puszujmy. No, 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 no. Bierzmy tego Clinta, kurde, brzydkiego. Kurwa, no i to przeżył. No ale za to skończmy tą grę. Tak, widzowie, tak. Także, widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i oglądajcie do końca. Ale się podekscytowałem na koniec, kurde, że to wygraliśmy. <laughs> Kocham was, bye.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, she look better in bed.